Siema widzowie, dzisiaj nagrywam odcinek z Car Dealership Tycoon. Pokupujemy... Kurde, chwila. Pokupujemy auta. Jakieś. Sorry, wracając do odcinka. Będziemy kupować auta. O kurde. Chwila. Bo tutaj... Nie ruszaj się. Dobra, nie rusza się kamerka. Ktoś to kupił, a nie. Co by można było sprzedać? No. Czemu nie ma więcej aut do sprzedania? Wow. Za drogie to jest. Co? Jeszcze kilka dni temu ja to kupiłem za oś-, za, sorry, za pięć tysięcy. To jak to tak szybko? Znaczy nie za pięć tysięcy, nie pamiętam już. Tanio na pewno. tysiąc siedemset chyba. tysiąc czterysta, tysiąc trzysta chyba. Dobra, daj coś dobrego. Bro. Ale dziadostwo. Ale rymy! Nie no. Czy, ty, czy wy ludzie umiecie dać go-kart? Go-kart? Ile ja mam tego? Hmm, hmm. To jestem ja. A dobra, już wiem. Patrzcie, co sobie kupiłem, bo ostatnio za tysiąc czterysta. Za tysiąc... Tak, tysiąc czterysta chyba. Mega szybkie auto. Już, już wam pokazuję. Lekkie lagi są. Dealership. O nie.
To! To kupiłem. To ze sprzed... To Zenvo ogólnie mam w planach, żeby sprzedać. O kurde. Ale mam zero tokenów! I będę sprzedawać, już wam pokazuję, jakie auto. Jak ja mam tutaj tą Mazdę, jak jej, jej już nie mam. Ładne jest strasznie. Strasznie ładne jest. Ja tutaj sobie kupię auto. To Shelby... Bo nie wiem, jak to się czyta. No... To! To auto sprzedamy sobie tak za dwieście trzysta tokenów. Volkswagen! Aby do mnie kuzyn nie zadzwonił, jak teraz nagrywam. <laughs> Ja mam najwięcej subskrypcji z klasy. Z mojej klasy ogólnie. I w szkole mam najwięcej subskrypcji, ze... bo dużo osób u mnie w szkole nagrywa. A ja mam najwięcej ze szkoły, a mam mało. Mało mam subskrypcji, a mam najwięcej ze szkoły. Więc trochę dziwne. Co? Co się stało z tym gra Grave Diggerem? Co to są za ohydne opony? No serio? Co za kupa. Uuu! Zero. Znaczy co? Znaczy kupa. Znaczy... Nie, to na razie dajmy, ale brzydkie to auto. Przez dzieciaka malowane. Jest coś? Nie ma. Do siebie mówiłem teraz jak coś. Ale fajne Audi R osiem. No, ładne nawet. Ale żebym ładnie zrobił to, to auto. To podoba mi się, jakie zrobiłem. Tutaj to Zenvo bardzo mi się też podoba. Dobra, lecimy samolotem. Specjalnie pięć milionów zarabiałem na ten odcinek. Byle żeby lecieć tym samolotem. Robimy tak jak prawdziwi ludzie.
Uff. Dobra, chwilę to zajmie. Startujemy! Lądujemy na autostradzie. Ta, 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 ta autostradzie, tak. Nie przesłyszeliście się. Eee! Wylądowałem na autostradzie. Jedziemy. Pojedziemy na autostradzie samolotem. Co jest? Ale głupie. Zdobyłem to samolotem. Nie rozbij się. Na autostradzie lecę samolotem, znaczy jadę. O Jezu, ale blisko było, żebym zahaczył tyłem. I lecimy lądować. A po tak. Zmniejszamy już prędkość. Ciu. Wylądowaliśmy bezpiecznie. Dobra widzowie, zaraz koniec odcineczka, niestety, bo mam trochę mało czasu, bo jadę gdzieś. I lecimy! Siu. Niebezpiecznie lecimy. Bardzo niebezpiecznie. Pod tym czymś takie... Nie, nie! Uff. Nad autos... Pod autostradą chciałem polecieć. Polecimy nad autostradą.
O Jezu, do góry. I siu. Nie, nie, nie. <laughs> Na razie widzowie. Miłego dnia. Bye.